Siemano, z tej strony Tabalooga i oto będzie obiecany giveaway za te 2000 diaksów, które rzuciliście mi na live'ie. I teraz tak, trzecie miejsce to jest ten oto Ice Secik. Zwykły, bo zwykły, ale Ice Secik. Hop. Drugie miejsce to zestaw, a nie, przepraszam, trzecie miejsce jest jeszcze ten ring i ten ring, Magic 5 i Def 5. Drugie miejsce to jest ring 10 na defa, a pierwsze miejsce Frozen Backpack niebieski. Także zapraszam wszystkich do komentowania, do łapkowania w górę, bo tylko osoby, które zostawią subskrypcję na kanale i komentarz, będą brały udział w giveawayu. Giveaway będzie na zasadzie, że zostawiacie komentarz ze swoim nickiem z gry. Oczywiście musi być zostawiona subskrypcja na kanale i like pod filmem. I ja z tych osób, które zostawiły komentarze, ja sobie te komentarze wpiszę do puli i będę losował trzecie miejsce, drugie miejsce oraz pierwsze miejsce. Później będę wołał was prywatnie w wiadomościach na Rucoyu, żebyście podeszli w dane miejsce do odbioru. Tego nie będzie na live'ie, z tego będzie zrobiony osobny odcinek. Tak, żeby nie było na live'ie, że ktoś sobie podejdzie, ustawi sobie inny serwer i po prostu podejdzie i podpierdoli, nie? Kumacie. Dobra, także to by było na tyle i widzimy się. Komentujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.